Hej, to ja, Erri, a dokładniej Ready. A teraz zapraszam na intro, a następnie wyjaśnienia, ale przed tym proszę was, żebyście zostawili lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem. Ale dzisiaj opowiem wam o tym, co oznaczają niektóre nazwy mojego kanału. Erri oznacza pierwszą nazwę kanału, bo wymyśliłem ją rok temu. Nagrywki początkowo miały być z gry Roblox, ale 29 grudnia zadecydowałem, że będą też nagrywki z telewizji. 1 stycznia. Dosłownie, zrobiłem obecne logo YEC. A teraz historia YEC, ale przed tym oficjalny start tej telewizji. Przygotujcie YouTube TV.
Dzień dobry, tutaj Piotr Nowak, godzina 6:10 17 grudnia, zapraszam na pierwsze w historii wiadomości YEC. Dzisiaj nasza telewizja rozpoczęła oficjalne nadawanie sygnału. O godzinie 6:05 zaczęliśmy nadawać, a 30 sekund później zadebiutowała oprawa świąteczna. To tyle w tym wydaniu, do zobaczenia.
Dobra, teraz opowiem o YEC. Moja pasja do telewizji narodziła się 29 grudnia po południu. Sprawdzałem, jak wyglądało wyłączenie TVP Info i tak się wkręciłem, że oglądałem wszystkie zakończenia programu TVP, a potem przypomniał mi się jakiś fragment z oprawy TVN2. Logo YEC powstawało wtedy, kiedy nie miałem jeszcze rzeczy do robienia łuk, a ta słynna kreska, która jest obok C, w logu YEC nie była planowana. Znaczenie tych wszystkich nazw można znaleźć w opisie mojego kanału. A teraz moja historia.
Witam, jestem prawdziwym twórcą Eriego i Rediego. Redi powstał 13 sierpnia bieżącego roku. Zainspirowała mnie do tego taka jedna rzecz. Każdy chyba wie, o co chodzi. Ciężko się robiło Rediego, ale udało się i był trzecią i na ten moment ostatnią gwiazdą tego kanału.
W swoim serialu będzie miał 8 lat i będzie mieszkać w mieścinie.
Nie wiem, co się dokładnie stało, ale montaż chyba się zepsuł. Mniejsza z tym, opowiem wam, jak się robi takie filmy. Montuję w CapCucie, głos z tłumacza i tak lecimy. Gotowe logo wklejamy. Jeśli odcinek jest z głosem, to wyodrębnij i powtórz to xx razy. Jeszcze jedna rzecz, to najdłuższy film w historii tego kanału, no i chyba tyle w tym odcinku, do zobaczonka.